Witam wszystkich. Pomidory wysiane na początku marca po 2-3 tygodniach wymagają pikowania. Pikowanie jest konieczne, gdy wysialiśmy kilka nasion do jednego pojemnika. Każda roślina konkuruje ze sobą o światło, składniki pokarmowe, dlatego razem rosnąć nie mogą. Trzeba każdego pomidora przenieść do osobnego pojemnika. Kiedy jest najlepszy moment? Zaraz po kiełkowaniu pojawiają się dwa listki. To tak zwane liścienie, te wąskie. Nad nimi wyrastają dwa liście właściwe, po których od razu widać, że to jest pomidor. Choć niektóre liście mogą nas zdziwić. Odmiany malinowe na początku mają liście podobne trochę do bakłażana lub papryki. Możemy pomyśleć sobie, że to jakaś pomyłka. W późniejszej fazie liście się zmieniają, ale i tak nieco różnią się od pozostałych odmian. I tak, tutaj mamy malinowy ożarowski. I on właśnie takie ma troszeczkę inne liście. A tu jest malinowy retro. Gdy dostrzeżemy taką różnicę w liściach, nie obawiajmy się, że zaszła pomyłka. To jest po prostu charakterystyczne dla tej odmiany. Moje pomidory nieco wybujały i co teraz? Czy jest dla nich jakiś ratunek? Zaraz pokażę, co można z nimi zrobić. Zanim przejdę do tego, to powiem nieco o przygotowaniu ziemi. Do pikowania możemy użyć ziemi uniwersalnej lub typowo do wysiewu pomidorów. Ja lubię tą ziemię wymieszać ze skorupkami jajek. Są one bogate w wapń, żelazo, cynk, a także krzem, siarkę i fluor. Teraz wystarczy ziemię dobrze wymieszać, żeby równomiernie rozmieścić skorupki jajek. I teraz tą ziemię wystarczy przenieść do pojemników. Każdy pojemnik powinien mieć otwór odprowadzający nadmiar wody. Wypełniam podłożem. Nasypuję troszeczkę ziemi, dlatego że chcę umieścić sadzonki jak najgłębiej. O, wsadzam. Jeszcze może troszeczkę ziemi. Wsadzam i teraz dosypuję ziemi.
Sadzę pomidory jak najgłębiej. Korzonki można lekko wywinąć, nawet łodyżkę też. Róbmy to jednak delikatnie. Bezpieczniej będzie, gdy dosypiemy ziemi i zrobimy to razem z ziemią. O, i dosypujemy ziemi. Możemy to zrobić aż po same liścienie. Bez obawy łodyżki wypuszczą dodatkowe korzonki. I proszę zobaczyć, sadzonka uratowana. Może jeszcze raz pokażę to na tej sadzonce. Pomidora możemy aż po same liścienie wsadzić. Nawet gdybyśmy się tych liścieni pozbyli i wsadzili jeszcze głębiej, to nic się nie stanie. Ten pomidor da sobie radę. Im bardziej pomidor jest wybujały, tym głębiej go wsadzamy. Po przepikowaniu sadzonkę podlewamy. Nieco więcej, by woda dotarła do dolnej warstwy podłoża. Pamiętajmy, że sadzonki pomidorów lepiej podlewać więcej, a rzadziej. Ale ile? Czasami ciężko wyczuć. Dla zorientowania się warto chociaż jednego pomidora przepikować do plastikowej butelki. I teraz podlewając mamy możliwość obserwować, jak przemieszcza się woda, czy dociera do dolnej warstwy podłoża, czy też nie. Możemy przygotować sobie miarkę i wszystkie pomidory podlewać tą samą ilością wody. Z czasem nabierzemy wprawy w podlewaniu i taka miarka nie będzie potrzebna. Ale myślę, że dla początkujących to jakiś sposób na wyczucie ilości wody potrzebnej do podlewania. Innym sposobem jest podlewanie od dołu, ale doniczki trzeba wtedy umieścić w jakimś pojemniku, do którego tą wodę wlejemy. Sposób trzeba dostosować do swoich możliwości i upodobań. Po pikowaniu rośliny mogą wyglądać na zwiędnięte. Nie jest to powód do zmartwień. Na drugi dzień pomidorki powinny się podnieść. Tylko pamiętajmy, by teraz nie stawiać ich na słoneczny parapet, gdyż będą wyglądały jeszcze gorzej. Dopiero jak się podniosą, przenosimy na widny parapet. Jakie jeszcze problemy mogą pojawić się w trakcie uprawy sadzonek? Po jakimś czasie możemy zauważyć, że liścienie zaczynają żółknąć. Czy trzeba się tym martwić? Nie. Roślina potrzebuje ich tylko na etapie kiełkowania. Później się ich pozbywa. To jest normalna rzecz.
A co, jeśli nasze pomidorki będą słabo rosły? Ja osobiście nie używam żadnych nawozów. Swoje pomidory od czasu do czasu podlewam herbatką z pokrzywy. Zaparzam pokrzywę, gdy ostygnie, podlewam rozsadę. Innym sposobem, który stosuję, to drożdże. Pół kostki rozpuszczam w 5 litrach wody i podlewam, bądź stosuję opryski. Drożdże zapewniają bujny wzrost i dodatkowo stworzą naturalną barierę chroniącą przed infekcjami chorób grzybowych. A więc pomidory przepikowane, teraz będziemy je doglądać. Codziennie przekręcajmy doniczkę. Pomidor będzie odwracał się ku słońcu, więc odwracamy go w przeciwnym kierunku. Robimy to po to, by wzmocnić łodyżkę i zapobiec ponownemu wyciągnięciu się roślin. Ważne też jest regularne wietrzenie. Wzmacnia ono nasze rośliny. Oczywiście nie robimy tego w mroźne dni. Jeszcze wspomnę o starym babcinym sposobie, o muskaniu pomidorów. Delikatnie dłonią głaszczemy je, robimy efekt wiatru. Wzmacnia to łodygi i stają się one grubsze. Wybujałe pomidory wyglądają marnie, ale po pikowaniu sytuacja opanowana. Napiszcie, jak Wy sobie radzicie z różnymi problemami i jak rosną Wasze pomidory. Do następnego odcinka.